Natalia, ostatnio w telewizji dość sporo programów y, z udziałem dzieciaków. Jak ty oceniasz poziom naszych ukochanych maluchów? Hm?
No wiesz co, ja czasem nawet oglądam, bo widziałam ten aplauz, aplauz, tam, ta szum, nie, dobra. A te dzieci, to jest takie, one mają takie parcie na szkło, to jest, wiesz co, <laughs> to dziwne, nie wiem, no to chcą robić kariery, jak ja kompletnie nie chciałam kariery, ja chciałam, marzyłam o tym, żeby prowadzić punkt re- repasacji pończoch.
Żenujące. Mhm.
I kiedyś jak cerowałam babci rajstopy, to akurat przyszedł tata, ja sobie nuciłam puszka okruszka i on to nagrał i tak po prostu wyszło, to był przypadek.
Aha.
Ja nie chciałam być w show biznesie. No i tak to się dzieje, a te dzieci? Te dzieci idą tam po to, żeby zarabiać pieniądze, robić kariery. To jest nie, nie fajne i w ogóle nie podoba mi się to.
A to nie fajne. To jest niefajne.
Wiesz co chciałabym przekazać, to że trzeba być oryginalnym i nie wolno głupio...
Dobra, daj jakąś mrożącą krew w żyłach historię z wybiegu.
Aha, no to y, masz taką historię, słuchaj.
Okej.
E, pewnego razu w Mediolanie podczas pokazu, e, znaczy przed pokazem, e, okazało się, że buty są moje za małe.
Mhm. Tak. Tak.
Zrobisz coś takiego? No. Nie potrafisz, grubasie. No to ćwicz, no to ćwicz i zrób coś takiego. I...